Witamy Was w aquaparku Dalmatia w Szybeniku w Chorwacji. Aquapark jest oddalony troszeczkę od Szybenika, ale słuchajcie, bardzo blisko. Aquapark jest na świeżym powietrzu. Tutaj jest rzeczka. I tak jak od wejścia, tutaj sobie idziemy przez taki mostek. To troszeczkę, słuchajcie, wygląda jak takie miasteczko Flintstone'ów, wiecie? Tam macie jacuzzi, a my sobie tutaj idziemy. O, i tutaj macie tą rzeczkę. Ona nie jest głęboka, jest taka, słuchajcie, do pasa, nawet nie. Także sobie tutaj na takich pontonach możecie pływać. O, tam są pontony wolne. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Tam są 3 jacuzzi i tak jak od wejścia sobie idziemy. Rzeczka tutaj też płynie naokoło. I największa atrakcja jest tam na środku. Dla dzieci, jak i dla dorosłych, bo ja też, słuchajcie, powiem Wam, ze wszystkich skorzystałam i naprawdę zjeżdżalnie są mega. I dla dorosłych, i dla dzieci. Wszędzie są leżaki. I największa atrakcja Solaris Aquapark. Tutaj macie takie zieloną zjeżdżalnię. Wszędzie leci woda. Pomarańczowa, czerwona.
Tam jest żółta jeszcze.
Tam jest jeszcze żółta. Ninka ze wszystkich też zjeżdżała. Tam jest takie, słuchajcie, na górze ogromne wiadro, które za chwilę pewnie się przechyli, więc idziemy to nagrać. O, tutaj też są takie pojemniki, o, które się przechylają. No i tutaj leżaki na świeżym powietrzu.
Jak mi się kok rozwali, to tam nic się nie stanie.
Nic, i tak zaraz rozpuścimy włoski.
Zaraz?
Nie, no nie zaraz, jeszcze chwila.
Chwila do końca pobytu.
O, uwaga!
O, ciepła woda.
A Michaś ten sobie usiądź.
Tak, biorę ten, no. Ja biorę ten. Fajnie, że to nie trzeba pontonów właśnie przy zjeżdżalni. Hello! Ej. Czekaj na nas. Dobra, ale fajne, bo za chwilę nam się czas skończy.
Spokojnie. Ale lawenda pięknie pachnie. Michaś, nagrałeś lawendę? Zobacz, to jest lawenda.
Ja się nie trzymam. Po co się trzymać? Mami, ja się nie trzymam.
Dlaczego masz się trzymać?
No właśnie. Mamy tam i kruch. Ja ho nechci, ty ho nechceš. A co ty? No ja chcę. Stójmy!
O, wiadro zleciało właśnie. Pomocy. Wiadro właśnie zleciało tam na górze.
Mhm. Jedyny, słuchajcie, minus to jest to, że park jest czynny do 18. Bardzo krótko, od 10 do 18. Właśnie mamy gwizdek i musimy, o, już woda przestała lecieć.
Woda przestała lecieć. O, to.
Ja byłam pewna tutaj z mężem, że on jest otwarty co najmniej do 21. Porównując na przykład Aquapark Rede, który jest otwarty do 22 chyba.
Mami! Mami!
Ale woda po prostu ma cudny kolor. Chodź.
Mama minęła piwo. Lecimy, lecę po ciebie.
Uuu.
Lecę po ciebie. Ej, wodę spuszczają! Nie spuszczają. To zawsze to było. No wow. A już tu.
Jeszcze piękna pogoda, słońce wysoko, a już zamykają o 18.
Już zamykają.
A spokojnie jeszcze tutaj z 2 godziny mogłoby być otwarte. No ale cóż zrobić?
A tymczasem ktoś kupuje bilet na cały dzień. Mhm.
Od 10 jest otwarte. Można kupić od 10 do 18.
No nie to już jedzenia było. Wow.
O, Nina, trzymaj się, Michała.
No to pomocy.
Gdzie jaszczurek? Tam był? A, jaszczureczka. Ciekawe, czy ją nagram.
No i nie widziałam jak
A, schowała się. O, tu woda przestała lecieć. Zbieramy się do wyjścia.
Jesteśmy w Szybeniku. I wiecie co? Patrz, tam ktoś pranie wiesza u góry.
Na mi.
No, Szybenik jest ciekawy. Wszędzie pod górę. To jest duże miasto. Nie jest ostra?